A to ciekawostka dla wszystkich, którzy teraz przeżywają kwarantannę, a mają dostęp do internetu. Znalazłem stronę, która nazywa się Msza Online kropka net. Tutaj mamy mszę w dowolnym języku, który chcemy na całym świecie i wybieracie sobie tylko godzinę, o której chcecie uczestniczyć. Dodam, że jednocześnie można oglądać nawet i dziesięć mszy jest o jednej godzinie. Wybieramy sobie miejscowość, to może być wasza, wasza okoliczna, czy wasza z dzieciństwa. Tak jak na przykład przed chwilą miałem okazję na Jasnej Górze być online. I tylko klikamy sobie na dowolną, dowolną mszę, dowolną godzinę. Wybieramy sobie miasto i przykładowo wchodzimy, że siódma trzydzieści teraz będzie na Jasnej Górze. Klikamy. Pojawia nam się na żywo ta msza i w języku polskim. Możemy wybrać sobie język dowolny. Chcemy po hiszpańsku, po katalońsku, dowolny język. I wchodzimy tylko klik i mamy tą mszę na żywo. Także polecam. Jeżeli ktoś, może ktoś inny polecić, wymieniajmy się nawzajem pomysłami, sposobami, żeby jednak ten czas dobrze wykorzystać.